Migranci, którzy nielegalnie próbowali się dostać ze strony białoruskiej na polską, spadli z płotu i poszli do sądu. Oskarżyli polską Straż Graniczną i polska Straż Graniczna przegrała. Jak widać, zapowiedzi uszczelnienia granicy to jedno, a druga to jest rzeczywistość. Nie można w żaden sposób im utrudniać przechodzenia granicy, bo jak widać potem to może skończyć się w sądzie i przegraną. Teraz czekamy na lawinę pozwów. Ale żeby nie było, oczywiście taki imigrant sam nie był w stanie złożyć, nawet nie wiedział takiego oskarżenia do sądu. Oczywiście pomogły mu w tym polskie organizacje charytatywne chroniące imigrantów. W czyim imieniu działają takie organizacje? Niech każdy odpowie sobie sam na tak zadane pytanie. A dlaczego imigranci, którzy mieszkają na Bliskim Wschodzie, zamiast emigrować powiedzmy do bardzo bogatej Arabii Saudyjskiej, robią to do Europy? A dlatego, że tam takie rzeczy by nie przeszły, a granica jest szczelnie chroniona. Pamiętaj, że możesz wesprzeć moją działalność na Patronite. Weź tabletkę.